Z nami jest Kinga Rochala. Dzień dobry, witam cię serdecznie. Piękna kobieto.
Psycholożka, seksuolożka, psychoterapeutka, certyfikowana psychoterapeutka uzależnień. Ja tylko chciałem powiedzieć, bo tam w komentarzach czytałem, to był żart, że Mraz jest konfidentem. Ludzie, to był żart, więc nie spinajcie się.
Tak, tak.
A my będziemy rozmawiać teraz o fentanylu, czyli jednak będzie poważnie, bo ten problem w Polsce zaczął się pojawiać.
Fentanylu. Tak.
Tak, zaczął się pojawiać i problem zaczyna narastać, ale tak naprawdę, jeżeli mówimy o fentanylu, o uzależnieniu od opioidów, tak naprawdę mówimy w ogóle generalnie o uzależnieniach, bo bardzo często jest tak, że wiele osób nie zaczyna od fentanylu. Okej, zdarza się, że ktoś próbuje, ale bardzo często początek jest zupełnie inny. Czy to jest fentanyl, czy to jest alkohol, marihuana, czy jakikolwiek inny narkotyk, on jest tak naprawdę zawsze zagrażający i on jest niebezpieczny. Więc bardzo dużo mamy osób uzależnionych zarówno od alkoholu, od innych narkotyków, jak i opioidów i benzodiazepin. Bo myślę sobie, jeżeli mówimy już o lekach z grupy właśnie tutaj opioidów, to też warto wspomnieć o benzodiazepinach. Tak naprawdę też w straszny sposób oddziałujących i bardzo silnie uzależniających. Jeżeli mówimy o fentanylu, to mówimy o bardzo silnym uzależnieniu i jest to środek, który bardzo mocno odurza i daje takie uczucie euforyzujące.
Znaczy, no, jak patrzę się na tych ludzi, którzy tam stoją w tej Filadelfii, to musi być im dobrze.
No jak ja włączyłam, tak, jak ja
Muszą się czuć w porządku, no bo nie wierzę, że jakby było źle, to ktoś by się na to decydował, tak?
włączyłam film Świniki z San Francisco i znaczy w ogóle mnie urzekło to w taki bardzo negatywny sposób, że dziewczyna wypowiadała się, która wygląda koszmarnie, bez zębów już w ogóle i pokazano jej zdjęcia, kiedy była jeszcze w szkole, w koledżu.
Mhm.
To była piękna dziewczyna i drugiego chłopaka, gdzie był taki przeskalowany obraz od czasu uzależnienia do czasu, kiedy ktoś go wyciągnął. Ja się zastanawiam nad jednym, jak do tego doszło i czy u nas też nam grozi takie miasta widmo jak w San Francisco albo w innych miastach w Ameryce, bo to jest skala ogromna w tej chwili.
Tak naprawdę warto wspomnieć o tym, że na początku nikt tak nie wygląda od razu, że to jest powolne.
Aha, czy to już jest proces?
Proces.
To jest cały proces.
Tak z alkoholem, ze wszystkim. Trzeba się postarać.
Dokładnie, więc to nie jest tak, że jednorazowe przyjęcie substancji da taki efekt, ale przyjmowanie coraz częściej, coraz więcej, ponieważ jak mówimy o w szczególności o lekach z grupy właśnie tych opioidowych, ta tolerancja bardzo szybko wzrasta, czyli potrzeba jest mi coraz większej ilości substancji, dokładnie, która daje stan, kiedy wcześniej mniejsza ilość substancji właśnie była wystarczająca.
Która bardziej mnie wyniszcza. I to pewnie stąd się to bierze, bo ci ludzie, którzy biorą ten fentanyl, tak mi się wydaje, że wcześniej byli uzależnieni od heroiny, kokainy, różnych, różnych rzeczy i ten fentanyl jest tańszy, łatwiejszy w dostępie aktualnie i po prostu mocniej kopie. Dlatego ludzie uzależnieni pewnie go wybierają i przez to degradują się jeszcze szybciej.
Tak, i jest to niestety problem, który jakby narasta, bo odstawienie właśnie fentanylu, w ogóle leków tych z grupy opioidów, czyli też morfiny. One są bardzo trudne do odstawienia. Jest to tak wyjątkowe uczucie, które doświadcza osoba używająca i moment, kiedy zaprzestaje używać tej substancji i pojawiający się zespół odstawienny, czyli ten zespół abstynencyjny, cały szereg nieprzyjemnych doświadczeń, zarówno psychicznych, jak i fizycznych.
Ten głód.
Wymioty, biegunki, ogromny, przeokrutny ból kości, ludzie zwijający się z bólu. No więc jakby co robią? No, chce sięgnąć po tą substancję, żeby ukoić. I jest ta osoba w takim błędnym kole. I oczywiście tutaj przy odstawianiu fentanylu, czy w ogóle opioidów, niezbędna jest pomoc lekarza.
Lekarska.
A powiedz mi, bo to ja w 2002 czy 2003 roku poznałem takiego chłopaka, który wychowywał się w Stanach, on przyjechał do Polski z Nowego Jorku, chodził z nami do liceum. No i wtedy, wiadomo, głównie na osiedlach to była trawa i tak naprawdę może jeszcze hasz. I w Polsce może jeszcze amfetamina tak naprawdę. I jakby my znaliśmy takie narkotyki. A on przyjechał z tych Stanów 20 lat temu i zaczął opowiadać i tylko wymieniał leki przeciwbólowe.
Mhm.
Oksykodon, Percocet, nie pamiętam, co tam jeszcze było.
Xanax.
Metadon, Xanax. I że Amerykanie głównie biorą leki. I to jest też ogromny biznes.
A Kodin jeszcze tak.
Te firmy farmaceutyczne, które po prostu na tym, że ludzie biorą to rozrywkowo, zarabiają krocie. Skąd to się wzięło, że ci Amerykanie tak gorliwie biorą te leki przeciwbólowe?
Właśnie to jest to, że w Ameryce tak naprawdę dostępność alkoholu jest od 21 roku życia. U nas w Polsce już można od 18 roku życia używać, ale tam jakby na wszystko daje się leki, a leki uzależniające. Wiele osób, moich klientów, pacjentów, rzeczywiście mieszkających właśnie w Stanach. Ja prowadzę terapię online bardzo często i głównie to, z czym się zgłaszają, to jest właśnie uzależnienie od leków. Uzależnienie albo na początku używanie ich jako właśnie środek taki albo pobudzający, albo odurzający. No bo jeżeli jest lek przepisany przez lekarza, no to bierzemy go w dawce takiej terapeutycznej, którą lekarz przepisuje. Ale jeżeli ktoś przyjmuje ten lek już jako narkotyk, ponieważ zmienia sobie też drogę przyjmowania, na przykład tabletki rozkrusza i wciąga nosem na przykład, żeby było szybciej, żeby było intensywniej, no to już nie ma się absolutnie.
Żeby było szybciej. Bo przecież kwas żołądkowy pewien część zabija tego wszystkiego.
Tak, i ten efekt jest po prostu wzmacniany, więc jakby wielu ludzi na imprezach dla wzmocnienia.
To czemu państwo z tym nic nie zrobi, żeby te leki były słabsze albo lekarze przepisywali? Bo to jest ogromny problem w Ameryce, tych leków.
Czy w Ameryce, czy w ogóle myślę sobie w Polsce, to ważne jest, żeby zobaczyć po co, w jakim celu to biorę. Czyli przyjrzeć się temu problemowi, co takiego się dzieje. I ja tutaj mam na myśli mechanizm nałogowej regulacji uczuć i emocji, czyli do podbicia tego stanu, żeby jak jest miło, przyjemnie, jestem na imprezie, na spotkaniu, to dlaczego miałoby nie być jeszcze milej? Dlaczego miałabym się jeszcze lepiej nie bawić na przykład?
Ale czy ktoś był w Polsce na imprezie, na której chodź weźmy ibuprom. No tak, u nas takie rzeczy się nie dzieją.
No nie, no w ogóle... Dobra, a ile
Bo to mało atrakcyjny lek.
Tak.
trwa takie wyjście z takiego, znaczy nie mówimy o takich podstawowych jakby narkotykach pod tytułem marihuana i w ogóle, bo pewnie nie jest to związane z takim bólem, jaki jest związany właśnie z opioidami. Jaki to jest proces? Od czego zacząć? Bo na pewno wielu ludzi nas ogląda, być może ktoś z nich ma ten problem lub ktoś z jego bliskich.
Tak, więc to, co jest bardzo ważne, to jeżeli bliscy zauważają taki problem, widzą senność, widzą taką apatię, zobojętnienie, niechęć, zaleganie w łóżku, mętny wzrok pojawiający się, bełkotliwa mowa, to wtedy nie udajemy, że nie widzimy, co się dzieje, tylko nazywamy, mówimy, bo osoba, która ma problem z jakąkolwiek substancją, bardzo często nie widzi tego przez długi czas, albo jej trudno się do tego przyznać poprzez oddziaływanie różnych właśnie mechanizmów tej choroby, która się rządzi jakby swoimi takimi obronnymi, bo każdy człowiek, jak my tutaj jesteśmy, jak siedzimy, rozmawiamy, mamy mechanizmy obronne, więc jak nam się coś nie podoba, nie pasuje, to zaprzeczymy, obtłumaczymy sobie to, zminimalizujemy problem, a osoba uzależniona robi to jeszcze silniej, jeszcze intensywniej. Poprzez działanie jakby tego, że nie chce się rozstać z substancją albo nie potrafi się z nią rozstać, bo to o tym też warto wspomnieć, że wiele osób nie wie, co ma zrobić z tym, boi się prosić o tą pomoc. Więc jeżeli mówimy już o leczeniu, rodzina, bliscy, znajomi, przyjaciele, pracodawcy, bo to też zdarza się tak, że pracodawca widzi jako pierwszy problem, że mój pracownik zaczyna nawalać, a był bardzo dobrym pracownikiem. Więc nie ukrywamy jakby tego, co widzimy, nazywamy, mówimy, zgłaszamy jakby i zachęcam na pewno wszystkich do tego, żeby pomagać w tym procesie. Jeżeli mówimy już o samym procesie leczenia osoby uzależnionej, to już mówimy tutaj o takim długim procesie.
Mhm.
No w szczególności jeżeli mówimy o opioidach, no to jest to proces najczęściej. Jakby pierwszy krok to jest zgłoszenie czy do terapeuty, czy do lekarza psychiatry i zgłoszenie się na detoks, ponieważ jakby musimy ten organizm oczyścić, bo z tej substancji.
Mhm.
Więc po takim detoksie, który u osób uzależnionych od leków trwa około miesiąca, 28 dni, czasami jest to szybszy proces w zależności od tego, jak kto po prostu przechodzi.
Wow. No ale nie można wyjść z tego detoksu i pójść żyć, bo to się nie da.
Jak bardzo intensywnie.
No nie, dlatego po detoksie to, co jest bardzo ważne, to rozpoczęcie procesu psychoterapii. I mamy różne formy. Psychoterapie grupowe, indywidualne, ośrodki stacjonarne, ośrodki dzienne.
Pani doświadczenia, które są bardziej skuteczne, grupowe czy indywidualne?
Zamknięte moim zdaniem. Takie.
To jest tak, że to jest bardzo indywidualne, ale preferowana jest dla osób uzależnionych głównie terapia grupowa.
Statystycznie.
Ale jeżeli znowu mówimy tutaj o terapii grupowej, to nie wszyscy będą w tej terapii się Nie wszyscy się odnajdą na początku, ponieważ mogą doświadczać różnych lęków, obawy, więc trzeba tego człowieka przygotować do tego procesu leczenia. Ośrodki właśnie takie stacjonarne, krótkoterminowe, długoterminowe, bardzo często przy opioidach jest to niezbędne. Wyjęcie tego człowieka z jego środowiska, z jego otoczenia i przez jakiś czas bycie z osobami, które mają podobny problem, praca nad tym problemem, no i dalej oczywiście też leczenie. To jest bardzo indywidualne, ale absolutnie myślę sobie, że przy opioidach mówimy o tym, że 2 lata to jest absolutny konieczny termin jakby podejmowania terapii i bycia w niej, potem oczywiście monitorowania tego, bo to nie jest tak, że terapia załatwi wszystko i nie ma tego problemu. Mogą być nawroty, więc to jest tak silnie uzależniająca substancja.
No właśnie o tych nawrotach. Ja kiedyś miałam przyjemność rozmawiania ze sobą, z kobietą, która była uzależniona. I ona powiedziała do mnie jedną bardzo ważną rzecz. Mówi: Monika, przychodzi taki moment, że coś mi nie idzie w życiu, nie widzę wyjścia, staje ściana. Jeszcze wtedy była sama, nie miała jakby partnera, związku i w ogóle. I mówi, ja 2 razy wracałam, bo nie widziała wyjścia. I w tym momencie też ważne jest to, żeby mieć się do kogo się zwrócić, z kim porozmawiać.
Tak.
Czy są jakieś telefony, w które można wykonać, zadzwonić, porozmawiać, że ma się problem? Istnieje jakieś takie miejsce, do którego mogą się zwrócić osoby, które totalnie czują, że coś jest nie tak, bo po materiale uwagi, który pewnie również miałaś przyjemność zobaczyć, nie wiem, czy oglądałaś, wypowiada się mama chłopca, którego uratowała, ale również jakby dziewczynę, które no, niestety nie udało się uratować.
Mhm.
To nie jest tak, że to się dzieje od razu, prawda? I czy ludzie uzależnieni chcą też skorzystać z takiej pomocy, mają taką możliwość, żeby wziąć numer na przykład na straż, jak jest, i na policję i w ogóle, żeby zadzwonić i porozmawiać, czy to jest tylko ten telefon zaufania?
Tak. Mają telefon zaufania, ale też osoby uzależnione mogą codziennie o każdej porze dnia i nocy, tak naprawdę, czy to online, czy w swoich miastach. Oczywiście mówimy tutaj jak mówimy o Warszawie, to tak naprawdę w ciągu doby jest całe mnóstwo meetingów, na które każda osoba, która potrzebuje jakiegokolwiek wsparcia, może zadzwonić, może się udać, może iść, podłączyć się i uczestniczyć w tym, nawet nie włączając kamery, będąc na wizji, tylko słuchając.
Mhm.
Można zgłosić się do poradni leczenia uzależnień, można wykonać ten telefon i zakładam, że nikt nie odmówi tej pomocy, nawet chwili rozmowy. Jakby wiele osób, które już gdzieś tam mają jakieś doświadczenia z terapią, to też z terapeutami umawiają się bardzo indywidualnie, że kiedy potrzebują pomocy, wiadomo, że to jest regularne, ustalone jakby pory kontaktów, jakby sesji. Terapia jest w określonym jakby miejscu i czasie, ale też zdarza się tak, że właśnie ktoś potrzebuje tej pomocy, więc może się zgłosić do poradni. Dobrze, tutaj możemy powiedzieć, bardzo długie są te kolejki, okresy oczekiwania na tą wizytę, ale jeżeli ktoś już jest w procesie leczenia, to już jest i ma to swoje miejsce, gdzie może się zgłosić. Ale osoba, która dopiero wychodzi z tego albo chce w ogóle cokolwiek z tym zrobić, no to najpierw jakby rzeczywiście często jakby wyznacza sobie takie terminy, a to nie będę brał, nie będę brała przez jakiś tam czas. To są takie wymuszone też często okresy abstynencji.
Mhm. To jak 1 stycznia wszyscy planują, ale nie zawsze wszystko to wychodzi.
Tak jest, albo w post, albo w <clears throat> miesiącu sierpień, bo to okres miesiąc trzeźwości. Oczywiście to tak nie jest, bo tu mówimy o objawie upośledzonej kontroli, czyli skontroluję to przez ten miesiąc, przez ten tydzień, 2 tygodnie, ale potem, no i co dalej? Trzeba się nauczyć w inny sposób żyć, nauczyć się tego, jak radzić sobie.
I polubić siebie na trzeźwo.
Polubić siebie na trzeźwo, ale też przede wszystkim nauczyć się radzić sobie z tym, kiedy nie radzę sobie z tym ogromnym napięciem, które jest, czyli tą potrzebą, taką chęcią przyjęcia substancji, bo ona daje natychmiastową ulgę, a wszystkie inne rzeczy, czynności wymagają po prostu większego zaangażowania.
Tak.
To jest bardzo szybkie. Więc jeżeli mówimy o tym, co może osoba zrobić, kiedy potrzebuje, szuka pomocy, że chce z tym coś zrobić, szukamy jakiegoś najbliższego meetingu, terapeuty w poradni, zaufania, telefonu zaufania. Jest naprawdę bardzo dużo możliwości, tylko trzeba chcieć.
A powiedz mi, bo pojawił się ten fentanyl w Polsce, media podchwyciły, no bo to jest takie dobrze klikalne, wszyscy widzieli te filmiki z Filadelfii, no ale ten problem jeszcze jest niewielki. Jaki jest najczęstszy środek przyjmowany w Polsce? Wydaje mi się, że chyba to jest mefedron pewnie, bo on jest najtańszy i te euforyki. Z czym młodzi ludzie, Polacy mają największy teraz problem? Co u nas jakby zbiera największe żniwo?
Tak naprawdę ludzie młodzi bardzo często zaczynają od marihuany, ale zanim zaczną od marihuany, to najczęściej sięgają po papierosy.
Mhm. I też pewnie teraz elektryki.
I te elektryki, których jest całe mnóstwo. Gdzieś tam to, co jest cały czas problemem, to jest alkohol, narkotyki przeróżne, czy to będzie kokaina, czy to będzie właśnie mefedron u ludzi młodych, bo on też bardzo mocno stymuluje i pobudza. Kokaina jest bardzo droga, więc ona też nie jest dla wszystkich. Jeżeli mówimy o lekach, leki dostępne tak naprawdę bez recepty, które są dostępne na kaszel, na katar.
No tu Sipex kiedyś był nagminnie.
Tak jest, czy dokładnie, wszystkie te, które są substancją, gdzie znajduje się pseudoefedryna. To jest znowu pobudzające, więc to znowu od farmaceutów zależy i w jakiej ilości sprzedają. Dość są uważni, bo ten problem jest nagłaśniany.
No, jak na przykład są tabletki Tabcin takie z pseudoefedryną, no to <clears throat> nie możesz kupić więcej niż jednego pakowania, ale wystarczy, że zrobisz 10 transakcji i wtedy kupisz.
Tak jest.
No, to jest takie obostrzenie, więc to tak do różnych aptek, więc jest to trochę dziwne takie.
Albo chodzi się do różnych aptek i... Więc
Ale mamy jakby problem, wiadomo, tych narkotyków, które od zawsze były, ale jednak te opioidy w tej chwili weszły bardzo grubo, tak szeroko w nasz rynek. I często obarczani są lekarze. Pani minister zdrowia powiedziała, że teraz wszystkie recepty będą kontrolowane. Pamiętamy ten szanowny wywiad. Dzień później wybuchła afera właśnie, która została ujawniona przez TVN Uwagę.
W którym pani legalnie weszła sobie na stronę Homeless bodajże i przez Homeless było wklej plik, czy masz dokumentację medyczną. Nie, nie mam. Dostała lekarstwo na opioidy, została wystawiona recepta. I teraz tak, to ja wiem, że są ludzie uzależnieni od najmniejszych rzeczy, zaczynają, prawda, zalążek, marihuana, gdzieś tam właśnie ten mefedron, papierosy, alkohol i w ogóle potem sięgają po te inne rzeczy, które są naprawdę dostępne.
Papierosy, tak.
To teraz, czyja to jest wina, że mamy tak łatwy dostęp? Bo wiadomo, czarny rynek był i będzie i jakby to tego się nie zmieni.
No ale fentanylu na czarnym rynku w Polsce chyba jeszcze nie można kupić. Nie? A jak jest na czarnym rynku, ale jak jest na czarnym rynku, to oni go kupili z legalnego rynku.
O, nie są, wszystko można. To skądś wyszedł. No właśnie.
Tak jest. Więc ktoś go musiał przepisać.
Tak.
Właśnie, więc teraz jak będzie tak naprawdę jest z tymi lekarzami? Jak naprawdę jest to, bo jeżeli mamy dostęp, jeżeli młodzi ludzie mają dostęp do... Bo często jest tak, i nie chcę nikogo obarczać, ale mam wrażenie, że wielu, wielu ludzi na przykład idziesz i mówią, dobra, lekarz. Mówi, weź to. I ludzie biorą na przykład, prawda? Próbują jakąś tam terapię i w ogóle i im nie działają te leki, zmieniają te leki, ale często są to opioidy również, prawda? Które mają taki wpływ, a nie inny. I czy te recepty nie są wydawane po prostu tak zbyt?
No i ja sobie myślę, że to jest jakby sytuacja cały czas do przyglądania się. Nie możemy tutaj nikogo obwiniać, aczkolwiek na pewno być uważnym na to rzeczywiście, jakie są wypisywane teraz.
Ale jak możemy nie obarczać lekarzy, którzy wypisują opioidy po prostu od tak sobie? No ja ich obarczam.
Tutaj, jeżeli lekarz wypisuje opioidy, mówimy też o różnych jakby podejściach lekarzy, tak, więc to jest ważne, bo tak sobie myślę z własnego doświadczenia, współpracując z wieloma lekarzami, wiem, że to są osoby bardzo uważne i wystrzegają się tego.
No tak. I są tacy lekarze jak najbardziej i chwała im za to.
Tak, i to myślę sobie, że jest najważniejsze, że jakby mądrość lekarska i mądrość po prostu ludzka, że jakby nie przepisujemy takich leków, chociaż zdarza się tak, bo też takie mam doświadczenia, że lekarze nie bardzo zdają sobie sprawę tak naprawdę z poziomu problemu, jaki jest narastający.
Mhm.
I a dobra, jak przepiszę tą jedną, jak to jedno opakowanie, to nic się nie stanie. Tylko że ten człowiek, który zaczyna sięgać po tą substancję, będzie dzwonił, wydzwaniał różnych lekarzy i jak każdy tak podejdzie, no to mamy potem taki problem.
Zwłaszcza, że jest jedna rzecz, fentanyl jest to lek, który jest używany w szpitalach po ciężkich operacjach, po ciężkich zabiegach. I prawda jest taka, że to się o tym mówi jasno, że nie ma podanego dawkowania i ci ludzie eksperymentują. Przedawkować fentanyl?
Ale fentanyl, tak, ja nie wiem, oryginalnie z apteki, on jest w tabletkach?
Bardzo łatwo.
Nie ma takiego czegoś,
Nie.
W plastrach?
tylko jest w plastrach albo w zastrzykach.
W plastrach.
Wziewnie. A w zastrzykach jest w szpitalach w
Tak.
Aha, czyli generalnie w
iniekcji.
I oni przeważnie to są te rzeczy, które z fentanylem to są związane, to są zastrzyki i oni nie wiedzą, jak to dawkować.
aptekach jest?
No ale teraz umówmy się, jeśli mają dostęp do fentanylu czy do jakichś innych opioidów, to jakiś lekarz musiał to wypisać.
Mhm.
No nie wzięło się to z kosmosu.
Tak. Oczywiście.
Byłam kiedyś właścicielką hurtowni farmaceutycznej i wiem doskonale, że wszystkie leki, które wyjeżdżały, wyjeżdżały po prostu do aptek, a co się z nimi potem działo, to człowiek tego nie ma zielonego pojęcia. Ale ktoś musi dać tą receptę. Jest problem z antykoncepcją, jest problem, żeby ktoś ci przepisał antykoncepcję. W aptece ci pani mówi, że ona się zasłania klauzulą sumienia, a przychodzi inny dzieciak, rzuca ci receptę i kupuje fentanyl.
I tak, i to nie powinno mieć miejsca tak naprawdę. To są leki naprawdę ścisłego zarachowania. I tak jak rozmawiamy tutaj, to wiecie, problem jest ogromny, ale myślę sobie tak, leki to jest jedno, ale generalnie w ogóle, jeżeli mówimy nawet o młodzieży, to warto jakby w ogóle przyglądać się i interesować się tymi ludźmi, co oni biorą, bo to najczęściej są ludzie młodzi. Z doświadczenia pracy w różnych szpitalach, w różnych oddziałach odwykowych powiem tak, opioidy, one były bardzo często, ale zdecydowanie więcej osób było uzależnionych od alkoholu i od innych substancji. Fentanyl, on dopiero teraz zaczął się pojawiać i ważne jest nagłaśniać to, mówić o tym.
Znaczy na pewno fentanyl nie jest pierwszą używką, którą wybiera człowiek. Na
Tak.
Tak.
pewno tak nie jest, że to nie palił papierosów, nie palił marihuany, nie pił alkoholu, spróbuje fentanylu. To tak nie działa.
Nie, tak nie działa. Nie, tak nie działa. To są jakieś bardzo rzadkie przypadki.
Albo kolega koledze powie w szkole, słuchajcie, bo to też jest tak, że umówmy się, że jeden nigdy nie brał nic i nagle kolega mówi, słuchaj, mam coś fajnego, idziemy do gdzieś tam, coś tam robimy.
No to zawsze tak jest. No skąd się bierze?
No jak ja oglądałam ten materiał i słyszałam, że dealerzy wynajmują mieszkania dla tych młodych ludzi, ci młodzi ludzie przychodzą, są pojeni tym wszystkim, tak, i oni potem chcą, więc stają się jakby tymi klientami ich, prawda?
Takie meliny się robią.
Zaprzedają duszę diabłu. I spotkałam się też z takimi różnymi wypowiedziami, że o rodzice, gdzie byli rodzice? Nie można rodziców, jakby wiadomo, że rodzice są odpowiedzialni za dzieci. Ja bardzo jakby jako matka patrzę na swoje dzieci, patrzyłam zawsze i patrzeć będę.
Ale nie upilnujesz zawsze, no to jest niemożliwe.
Ale nie jesteś radarem, nie jesteś jakby, nie wiem, nie masz rentgena.
No każde dziecko, nawet dobrze wychowane, chce się zbuntować trochę. To jest taki...
Każdy przechodzi taki etap, każde dziecko jakby ma pewien moment, kiedy zaczyna eksperymentować, kiedy
Tak, tak. No przecież chyba
Tak.
próbować zaczyna.
odsetek palących jest największy wśród nastolatków, jeżeli chodzi o grupy społeczne, tak?
Tak, to prawda.
No bo dorośli wiedzą, że to jest złe, a dzieciaki no też palą.
Ale też palą. I to dorośli tak naprawdę modelują pewne zachowania.
Tak.
Ja myślę sobie, że jeżeli chodzi o kwestię tutaj ludzi dorosłych i zwracanie na dziecko uwagi, co się dzieje, to po prostu zainteresowanie tym dzieckiem i jeżeli widzę, to reaguję. Powiem tak, z doświadczeń naprawdę takich gabinetowo-oddziałowych mogę powiedzieć, że bardzo różnie rodzice reagują. Czasami dają przyzwolenie, no nie ma przyzwolenia na, jeżeli dziecko nie ma 18 lat, to nie ma dawania przyzwolenia na picie alkoholu, na palenie papierosów, bo to jest dawanie zgody na to.
Oczywiście.
Jeżeli, ja często podaję taki przykład, bo wiele osób się oburza, jak to jest, że bardzo często na imprezach podczas Sylwestra celebrujemy, ludzie dorośli często spożywają alkohol na różnych spotkaniach, imprezach, eventach.
I dziecko od początku widzi, jak ten rodzic celebruje te swoje święta. W związku z tym mówi tak, rodzic kupuje sobie szampana alkoholowego, a u dzieci pojawia się szampan bezalkoholowy.
Bezalkoholowy.
To już jest pokazywanie dzieciom, że w taki sposób radzimy sobie z emocjami, no bo to są przyjemne emocje, więc podbijamy to, więc musimy to uczcić. I to jest słodkie, tu mamy alkohol, ale jakby całość jakby tego, jak to wygląda, w sensie jakby przyjmowania tego, jakby no niczym innym nie odbiega od tego, że właśnie to jest to samo, więc dziecko w starszym wieku będzie po prostu sięgało po szampan.
No tak, oczywiście, ale no jakby to, że jakby żyjemy, funkcjonujemy, celebrujemy i jak najbardziej zgodzę się, że od małego dzieciom pokazujemy jakby pewne rzeczy, no ale też jakby to są takie przyjemności, gdzie są ludzie, którzy w granicach mogą pewne rzeczy robić i to jest też ważne, bo myślę, że nawet ja też z dziećmi swoim piccolo piłam i moje dzieci jakby nie mają problemu z alkoholem, nie mają problemu z narkotykami, dzięki Bogu, i mam nadzieję, że nigdy nie będą miały.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to też chyba kwestia jest taka wychowania, no bo jakby od dawien dawna wiemy, że szampan piccolo i te małe dzieciaki piją i oczywiście będą to widziały w dorosłym życiu, też nie możemy je schować pod kloszem totalnie,
Nie, byle nie bagatelizować.
bo zdziczeją. Ale tak kończąc naszą rozmowę, czy nie boisz się, że za jakiś czas Polska stanie się takim drugim San Francisco, że to tak i w San Francisco też bardzo dużo...
Filadelfia. Tak?
San Francisco wygląda tak, że powiem ci,
Czyli dążenie Polski do Ameryki może skończyć się źle. Żeby u nas było jak w Stanach.
tak, miasto widmo. San Francisco wygląda jak miasto widmo. Nie wiem jak Filadelfia, nie widziałam filmów z Filadelfii.
Hmm?
Za to San Francisco widziałam i powiem wam, czy nie boisz się, że to już tak jest, że ten świat się tak globalnie zmienia?
Mhm. Myślę, że nie wiemy tego, co to będzie. Myślę, że problem uzależnienia jest na bardzo ogromną skalę już, tylko o tym się jeszcze aż tak nie mówi. Więc ja gdzieś tam uczulam na to, bo mówiąc o tym przykładzie, tutaj rzeczywiście chodzi o to, bo trochę wrócę jeszcze do tego tak na sam koniec, że jakby nie chodzi o to, żeby dramatyzować, bo we wszystkim musi być normalność, tylko podaję ten przykład, o którym powiedziałam, jakby podajemy dziecku szampana bezalkoholowego, to ja proponuję zawsze, to jeżeli uczymy takiego nawyku, to proponuję rozsypać kreskę z cukrem pudrem i
Mhm.
Tak.
proszę o wciągnięcie nosem. I tu jest duże oburzenie, bo no jak to? No to słodkie, to słodkie, no takie niewinne. Więc jakby te przykłady są takie może skrajne. Jakby we wszystkim trzeba znaleźć na pewno środek i po prostu rozmawiać z ludźmi o tym.
Patrzmy na swoje dzieci, moi
Tak jest.
Dokładnie.
drodzy, to jest chyba najważniejsze.
A jeżeli kogoś zainteresował temat fentanylu, to na naszym kanale jest materiał naszej koleżanki, który możecie sobie obejrzeć.
Tak.
My niestety już musimy kończyć.
Tak. Kinga Rochala.
I tak, i zapraszamy was teraz.
Jeśli macie jakiś kłopot, gdzie my możemy cię znaleźć? Gdzie mogą cię znaleźć ludzie? W internecie wyszukać.
W internecie, przede wszystkim w internecie, na YouTubie, Instagram, tak jest, Facebook, także zapraszam.
Jest kanał na YouTubie, tak. Więc
Kinga Rochala.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.